Szanowni Państwo, dziękujemy za słowa wsparcia, naprawdę jest ich wiele. Trwa walka z bezprawiem, z władzą, która nie mając możliwości ustawowych postanowiła siłą przejąć media publiczne w Polsce. Nasza walka toczy się na płaszczyźnie prawnej. Oto krótki raport z tego, co robimy. I tak, zajęliśmy stanowisko we wszystkich postępowaniach rejestrowych, aby powstrzymać bezprawną rejestrację uzurpatorów i nielegalnego likwidatora. Złożyliśmy zawiadomienie o uzasadnionym podejrzeniu popełnienia szeregu przestępstw na szkodę spółki, a także wnioski o zabezpieczenie roszczeń o unieważnienie nielegalnych uchwał podjętych przez Bartłomieja Sienkiewicza i jego wspólników. Pan Sienkiewicz jako osoba fizyczna został także wezwany przez spółkę do zapłaty czterdziestu pięciu milionów złotych za wyrządzenie strat, między innymi poprzez wyłączenie sygnału, wstrzymanie emisji wielu programów T V P oraz bloków reklamowych. Chciałbym jeszcze raz z całą stanowczością podkreślić, że zwolnienia z pracy lub obowiązku świadczenia pracy, które uzurpatorskie władze w T V P wysłały mailem wielu osobom, są niezgodne z prawem, tym samym w świetle prawa nieważne.